Proszę Państwa, a kojarzycie tego pana? Mirosław Westfal oczywiście. Panie Mirku, lata mijają, a pan ta sama sylwetka, podobna do mojej, prawda? Wszystko jest w porządku, Mirosław Westfal. Tak jest, jak widać, wszyscy się rozwijają. Piękne strzały ze stałych fragmentów gry. Panie Leszku, wiem, że długo pan grał w piłkę. Ostatnio w Brodach w Budowie, ale nie w Sępowie.
Z dziewięćdziesiątego szóstego już nie brakuje nam tych zawodników. Mieliśmy okazję z nimi rozmawiać. Między innymi podobno dzisiaj najlepsza lewa noga naszej klubowej ekstraklasy. Jest tam sporo chętnych.
Kacper?
Właśnie.
No i stań też.
Panie, jak już mówiłem, o godzinie czternastej do złotego wszyscy się przygotowują, ale też niektórzy Zwycięstwo w Warszawie, pięknym z wieloma znakomitościami łódzkiego Widzewa, świetnymi piłkarzami, ale cały czas zapraszam.
No, Kacperek. Ek.
Na boisko to będzie Jasowicz, Andrzej Michalczyk. Pan Andrzeju, dzień dobry, dzień dobry.
Dzisiaj spotykamy się przy bardzo uroczystej i fajnej okazji zdobycia trzydzieści lat temu mistrza Polski. Wszystkim życzymy jako byli piłkarze przyjemnej, wesołej zabawy, spędzenia z nami miłych chwil. Myślimy, że tego typu imprezy jak zwykle w Widzewie są pierwsze i nie będą ostatnie. Planujemy takie, tego typu uroczystości i spotkania robić cyklicznie.
Nazywano mojego męża różnie. Wielki Ludwik, Legenda Widzewa, wizjoner, architekt sukcesów. Był niezwykły dlatego, że posiadał cechy, których myślę brakuje dzisiaj tym, którzy chcą rządzić lub rządzą. A mianowicie umiał rozmawiać z ludźmi, prowadził właściwy dialog, ale również uznawał, umiał słuchać. A słuchać to jest wielka filozofia człowieka. To trzeba wielkiej umiejętności, żeby umieć słuchać, ale również uznawać rację drugich ludzi. Był świetnym opiekunem, doradcą, przyjacielem. I myślę, i pamiętam dokładnie, jak opowiadał, że wtedy, kiedy działał, to stanowiła społeczność sportowa, klubowa R K S-u tak zwaną rodzinę piłkarską. Przychodziły do naszego domu żony piłkarzy ze swoimi bolączkami, przychodzili piłkarze z problemami, a on je rozwiązywał. Mogą zmieniać się włodarze klubu. To już ja mówię, nie mąż, bo nie może. Czyli właściciele. Mogą zmieniać się piłkarze na nowych, młodych, ale nie może braknąć w klubie prawdziwych, uznanych przez męża kibiców Widzewa. O charakter, o charakterze tak zwanym widzewskim, twardych, prawdziwych, ale tak zwanych zdrowych kibicowań, bez wulgaryzmów, chamstwa i tak dalej. Myślę, że oni są, oni są najlepsi, widać ich w całym kraju. Niech żyje wielki Widzew. Wszystkiego dobrego.
Wieku. E, niezmiernie jest nam przyjemnie gościć Was tutaj w tym dzisiejszym dniu. E, cieszymy się, że piknik doszedł w końcu do skutku. Dziś ten piknik jest z okazji trzydziestolecia zdobycia pierwszego tytułu Mistrza Polski przez drużynę Widzewa. Mamy nadzieję, że tego typu pikniki będą imprezą cykliczną. Piknik ten powstał dzięki pomocy i wsparciu wielu przychylnych nam osób, jak również dzięki środkom uzyskanych z jednego procenta, które państwo, podatnicy przelewali na, przekazywali na Stowarzyszenie Fanatyków Widzewa jako organizację pożytku publicznego.
W ataku pójdziesz z, Pawło, z Pawlosem może, co?
No tak, no na początku, no na chwilę, no.
Chyba że Pawlos ty.
Nie gra, kurwa, nie gra z przodu jakiś wariat, no niech biega.
Albo, albo ty nie... O! Gulik na prawej. Ty, albo Gulik na lewą broń pójdzie. A Piotrek pójdzie Kubkowy na prawą pomoc.
Na prawą pomoc, no.
A Kobyła jeszcze jest, ty.
No.
To Kobyła niech będzie na lewej. No.
Była na lewej, a w środku
Chłopaki, chodźcie na chwilę, weźmiemy to, usta ustawimy mniej więcej, jak, jak zaczniemy.
Mówię oczywiście, bo w barwach Widzewa w takich strojach grają najczęściej zespół dawnych gwiazd.
z prawej Kubkowy, z lewej Kobyłka, a ten w ataku ten Wiesiek z Andrzejem. A później będziemy, wiesz, patrz.
W bramce Wiesław
No bramkarza mamy jednego, także.
Gracz, Wiesiek, masz, masz,
Surlic.
Jak karny, to ty pierwszy masz.
masz, masz,
Przypomnę, tytuł mistrza Polski zdobyty z Szobiakami.
Dobra, już.
Po meczu, tam to po meczu zrobimy.
Jak widać, mnóstwo reporterów.
Sprawniejsi. Wciągać brzuchy.
Oni czekają tylko na okazję, żeby nam... Rozpoczynamy, przed nami godzina niezapomnianej gry. Zaczęli. Ja Państwu tylko powiem, że jest zero zero. Więcej nie widzę. Czuję, że jest Zbigniew Wojcieszkiewicz. Spokojnie. No to ruszyli. O, jak było dobrze, jest Gęsior. Uwaga, sam na sam. I mamy pierwszą bramkę. I trzynasta minuta, jeden do zera. No i teraz jest okazja na wyrównanie. Uwaga! Niestety w boczną siatkę. Ale była to ładna akcja. No to będzie groźnie. No i pięknie. Nawet nie ma rzutu rożnego. Sławnego na pewno wejdzie, usłyszy doping.
Gdzie moi ludzie są? Gdzie są moi ludzie?
O właśnie.
O, zobacz, zobacz, mój pan klub.
Co ty, Wiesiu, nie masz wyjścia, musisz strzelić.
Może strzelę sobie w łeb.
A
Tak! No jak to jest? Do pustej bramki nie strzelamy? No przecież to, to musimy strzelić, no nie może tak być, no.
Michalczuk, Kowenicki.
Co?
No i teraz będzie groźnie. Andrzej Kobylański. No i pojawił się tajemniczy obrońca.
Powinno być!